Dzień dobry, w imieniu Centrum Kultury i Promocji Gminy Czarny Dunajec witam Państwa bardzo serdecznie, witam dzieci bardzo serdecznie i zapraszam do kolejnego odcinka, w którym zajmiemy się pracami ręcznymi, rękodziełem i inną twórczością domową. Ponieważ spędzamy ostatnio trochę więcej czasu w domu, ponieważ mamy trochę więcej czasu na prace ręczne, to zapraszamy Was bardzo serdecznie do tego, żeby zrobić coś fajnego. Dzisiaj robimy kartki trójwymiarowe. Takie wstające. Hop i hop. Żeby zrobić trójwymiarową kartkę, będzie nam potrzebny sztywny papier, najlepiej z bloku technicznego. Używamy bloków technicznych białych i kolorowych. Używamy też kredek lub farb, w zależności od tego, co lubimy najbardziej. Ale tym zajmiemy się chwilę później. Na razie zaczynamy od podstaw. W linku pod naszym filmem będą umieszczone skany takich kartek papieru. One Wam pomogą na samym początku zrobić Waszą pierwszą kartkę. Dlatego, że akurat mechanizm tej kartki jest nieco trudniejszy yy, niż innych kartek trójwymiarowych. Ja się nazywam Anna Buńda-Dorula. Program realizujemy dla Centrum Kultury i Promocji Gminy Czarny Dunajec, a moi asystenci Mateusz i Agatka pomogą mi pokazać Wam, jak zrobić trójwymiarową kartkę wstającą. Zaczynamy od naszych gotowców. Najpierw podstawa. To będzie podstawa naszej kartki. Zginamy ją tu, gdzie jest oczywiście zaznaczone zgięcie. To zgięcie będzie dla nas bardzo ważne, ponieważ do tego zgięcia będziemy dopasowywali nasze stojące elementy, bo miejsce zgięcia, złożenia elementów stojących i tej kartki musi się bardzo dokładnie zbiegać. Więc tu zaginamy tą kartkę i odkładamy. A teraz bierzemy kartkę, na której mamy nasze elementy stojące. Mamy góry i, taką, i taki pagórek. W przypadku kartki, którą mamy tutaj pokazaną jako przykład, ten pagórek to jest domek. Góry są górami. W przypadku Agatki na pagórku pasą się owieczki. U Mateusza na pagórku pasą się krówki. A na naszej kartce przykładowej, którą ja pod koniec naszego programu skończę, kwitną krokusy. Składamy, ucinamy, ucinamy.
To jest zgięte, to jest bardzo ważne. Teraz zginamy, zginamy tu. Po przygotowaniu naszych stojących elementów możemy się powoli przymierzać do ustawiania ich w taki sposób, jak chcielibyśmy, żeby one wyglądały na naszej kartce. Zakreskowana powierzchnia oznacza to miejsce, które posmarujemy klejem i przykleimy oczywiście do drugiej zakreskowanej powierzchni. Ale, szanowni drodzy, kochani Państwo, musimy najpierw naszą kartkę ozdobić. Nie będziemy w stanie jej dobrze pomalować w momencie, kiedy ona będzie już stała. Jeżeli chcemy naszą kartkę ozdobić, to musimy to zrobić teraz. Ponieważ przygotowaliśmy się do naszego programu, moi asystenci Mateusz i Agata mają już swoje kartki pokolorowane, a ja również je przygotowałam i również mam kartkę przygotowaną, dlatego teraz pokażemy Wam, co przygotowaliśmy i jak będą wyglądały nasze kartki finalnie. Warstwa z klejem. Linia zgięcia musi się pokrywać z tą linią zgięcia. Musi dokładnie się pokrywać z linią zgięcia. Przykładamy i rozkładamy. Podobnie tutaj. Ten element to jest nasz, ten element. Tak. Składamy, przykładamy i znowu się musi pokrywać z linią zgięcia. Żeby nie wystawała kartka na zewnątrz, uważamy na tą linię i przyklejamy. Przyklejamy. Teraz zamykamy i te elementy smarujemy klejem, zamykamy mocno, mocno, mocno i poczekamy, aż wyschną. Teraz, kiedy ta kartka wyschnie, to nam wstanie.
Nasze kartki są już gotowe.
Spróbujcie sami w domu i oczywiście się pochwalcie.
Bardzo serdecznie zapraszamy, dziękujemy w imieniu Centrum Kultury i Promocji Gminy Czarny Dunajec zarówno za uwagę, jak i pracę z nami i zapraszamy do kolejnych odcinków.